Mam nadzieję, że te ćwiczenia będą ciekawe, że przyniosą nam sporo, sporo wniosków i powiem Wam, że miło mi, że możemy organizować te ćwiczenia tutaj w powiecie garwolińskim, bo, bo warto, myślę, że działać w takiej naszej małej ojczyźnie, gdzie wszyscy bardzo duży nacisk kładziemy na bezpieczeństwo, co myślę, że widać to po efektach, że tak powiem, braku dużych wypadków u osób, które czy pracują, czy współpracują z Shellem.
Paweł Filaczyński, ja jestem osobą odpowiedzialną za B H P i ochronę środowiska w Shell. E, pracownicy stacji, pracownicy Shell doskonale wiedzą, jaki mamy cel nadrzędny. W Shellu mamy cel jeden, cel zero, czyli zero wypadków, zero wycieków. Nie chcemy szkodzić ludziom i nie chcemy szkodzić środowisku naturalnemu. W taki sposób prowadzimy nasze operacje. A te ćwiczenia dzisiaj, dzięki uprzejmości tutaj firmy Klaczka, no i służb ratunkowych, prowadzimy po to, żebyśmy wiedzieli, jak reagować na sytuacje awaryjne, z którymi możemy mieć do czynienia na co dzień. E, ćwiczymy i pamiętajmy, że to są ćwiczenia, żebyśmy prowadzili wszystkie nasze aktywności w taki sposób, żeby nikomu dzisiaj się tutaj naprawdę nic nie stało. Pamiętajmy o własnym bezpieczeństwie, nie narażajmy się. Tyle. Dziękuję.
Pan Paweł również podkreślił cel zero, dla Klaczki cel zero jest również tożsamy taki jak dla Shella. Czyli de facto no, staramy się oczywiście unikać zagrożeń jak możemy i chcemy po prostu ćwiczyć i prewencję uprawiać tak, w taki sposób, żeby do tych zdarzeń nie dochodziło. No i ten cel zero osiągać. Słuchajcie, no generalnie mamy dzisiaj dwa moduły. E, za chwilkę będziecie widzieć, e, drodzy Państwo, moduł ćwiczeniowy, więc e, tak naprawdę będzie to naturalna dostawa paliw, która się odbywa na tej stacji praktycznie codziennie. E, kierowca zostanie tutaj e, zaskoczony e, przez stronę trzecią, e, taką dosyć agresywną stronę trzecią, to też się na stacji może wydarzyć. Jesteśmy, jak widzicie, w strefie zagrożenia wybuchem numer dwa. Tak naprawdę, kiedy instalacja zostanie wyjęta przez kierowcę i zostanie, że tak powiem, rozpoczęte podłączenie węży, no to już tak, tak, tak naprawdę ta strefa, że tak powiem, zmieni się już na jedynkę. Będą tam w tej skrzyni zlewowej opary. Napastnik, który na początku oczywiście się pojawi, będzie przez kierowcę, kierowca będzie starał się go, że tak powiem, wyprosić z tego miejsca, natomiast no, nie da za wygraną i niestety użyje otwartego ognia, który spowoduje zapłon, tak? Zapłon e, tak naprawdę e, cieczy, cieczy łatwopalnej, oparów właściwie tej cieczy.
W związku z powyższym do dzisiaj główny temat naszego ćwiczenia to jest prewencja P P O Ż. Oczywiście też komunikacja, czyli sposób powiadamiania zarówno służb ratunkowych, jak i tutaj oczywiście osób odpowiedzialnych ze strony Shell i Klaczki. No i cóż, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Drugi moduł, o którym wspomniałem, to już będą ćwiczenia. Będziemy się, że tak powiem, przyglądać gaśnicom, będziemy ćwiczyć z firmą B H P Życie, którą oczywiście serdecznie pozdrawiam i później będziemy o niej jeszcze mówić właśnie ten, te, te, ten sposób gaszenia tego typu pożarów. Także zapraszam również na moduł drugi. No i za chwilkę Darek pewnie się pojawi i zaczynamy ćwiczenie. Dziękuję.
Ej, co ty robisz?
Proszę odejść od beczki. Proszę odejść od beczki.
Halo, proszę pana, proszę odejść dalej z papierosem.
Delikatnie panu mówię, proszę odejść od beczki. Odejdź od beczki.
Proszę odejść dalej.
Odejdź od tej beczki.
Proszę odejść dalej.
Tu trwa rozładunek paliwa.
Jak chcę, będę chciał. Dziadek.
Odejdź od beczki. Powtarzam ci spokojnie.
Wolność słowa, dupku.
Odejdź od tej beczki.
Pal się, dziadu.
O Jezu, o Jezu! Ratunku, moje oczy, ojejku! Moje oczy!
Już pana biorę. Nic panu nie jest, już wezmę pana w bezpieczne miejsce.
Nic nie widzę! Widzę!
Dzień dobry, stacja Shell Garwolin. Trakt Lwowski sto sześćdziesiąt. Mamy pożar na stacji. Prawdopodobnie poszkodowana jest jedna osoba, kierowca cysterny.
Weź tutaj, przejmij pana, idę blokować wszystkie dystrybutory.
Przemek, zablokuj stację.
Nic nie widzę na oczy.
Nie pamiętam.
Jak się pan nazywa?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam pan. To pojedziemy na komendę, ustalimy dane.
Chyba że pan ma. Pan ma, to nie ma sprawy. Pewnie tak, żeby miało to ręce i nogi. Zaraz poczuje pan ulgę, bo to jest taki żel, który nie wystudza.